Witam! To, co trzymam w ręku, to latarka Olight M jeden X Striker X M L dwa. Jest to kompaktowa latarka, która dzięki zastosowaniu diody X M L dwa oferuje nam skuteczny zasięg do stu dziewięćdziesięciu metrów i strumień światła o mocy tysiąca lumenów. M jeden X wykonano w całości z aluminium lotniczego pokrytego twardą anodyzacją. Wyjątkiem jest stalowa koronka na głowicy, która poza ochroną optyki może być wykorzystana jako broń w sytuacji walki wręcz. Latarka zasilana jest dwoma bateriami C R sto dwadzieścia trzy. Można używać również akumulatorów R C R sto dwadzieścia trzy lub osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Dzięki solidnej budowie i zastosowanym uszczelkom latarka spełnia normy wodoodporności I P X osiem i jest odporna na upadki z wysokości półtora metra. Zaawansowana elektronika chroni diodę przed przegrzaniem i stabilizuje napięcie, dzięki czemu latarka świeci w wybranym trybie z tą samą mocą aż do całkowitego wyczerpania baterii. Do wyboru mamy pięć trybów mocy światła stałego i tryb stroboskopu. Wygodne noszenie zapewnia sprężysty klips na korpusie latarki. Dzięki niemu przypniemy latarkę o krawędź kieszeni lub taśmę ekwipunku. Możemy go też zaczepić o daszek czapki i zamienić zwykłą latarkę w czołówkę.